Już po raz piętnasty prezydent Wejherowa przyznał nagrody w konkursie Najpiękniejszy balkon. Mieszkańcy Wejherowa rywalizowali ze sobą w trzech kategoriach: najpiękniejszy ogród, balkon i ogródek działkowy. Laureatów wyłoniła specjalna komisja. Na jej czele stanęła radna Teresa Patsidis.
Pierwsze miejsce w kategorii balkonów zajęła pani Krystyna Iwanowska z ulicy Gdańskiej. Ogród, balkon rzeczywiście pięknie ukwiecony. Pierwsze miejsce w kategorii ogrodów przydomowych zdobyła pani Maria Łuczak z ulicy Marynarki Wojennej. Ogród przecudny, bardzo duży, duża przestrzeń do zagospodarowania, duża pomysłowość, dużo różnych elementów upiększających architektury, nasadzenia roślin. Bardzo nas zachwycił ten ogród. Pierwsze miejsce w ogrodach działkowych natomiast zdobyła pani, ulicy, pani Iwona Stalka z ulicy Harcerskiej, która ma swój ogród działkowy przy ulicy Sucharskiego. Także ogród bardzo wypieszczony, bardzo przemyślany.
Uroczyste wręczenie nagród odbyło się w ratuszu. Podczas spotkania zaprezentowano zdjęcia ogrodów biorących udział w konkursie. Fotografie i wypowiedzi gości ukazały, jak wiele pracy i serca wkładają w swoje ukwiecone żywe dzieła sztuki. A czym jest ogród dla zwyciężczyni konkursu?
Dla mnie to jest rzecz naturalna, po prostu lubię piękne otoczenie. Lubię roślinność, wypoczywam. W ogóle nie oglądam latem telewizji, w ogóle nie. Wolę patrzeć na zieleń, na kwiaty. Mam duży stary sad też, jest dużo, tak jak mówię, no roślinność, ptaki. Pod mój, pod mój dom, właściwie ogród podchodzą, podchodzi dzika zwierzyna. Także jest super.
Wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe dyplomy i książki. Dla zwycięzców poszczególnych kategorii przewidziano nagrody pieniężne.